Białowieża jest i Puszcza Białowieska jest miejscem szczególnie doświadczonym przez deportację na Syberię. Sowieci wywozili stąd ludzi nie tylko w latach 1940-41, ale ponownie w roku 1944, kiedy Armia Czerwona przekroczyła granicę Polski w marszu na Berlin. O tych wydarzeniach przez całe dziesiątki lat się nie mówiło. Ludzie się bali o tym wspominać, ludzie bali się wspominać swoich bliskich. I przyszedł czas, kiedy wiele instytucji, osób zebrało się, aby ten pomnik stworzyć i tych ludzi uczcić.
Dziś w sposób szczególny wspominamy naszych rodaków, mieszkańców Białowieży, Hajnówki, Świsłoczy oraz pobliskich wiosek, którzy poczynając od 10 kwietnia 1940 roku ze stacji Białowieża Towarowa w bydlęcych wagonach byli deportowani na Sybir. Warto sobie wyobrazić tamten wczesny poranek, kiedy sowiecki żołnierz zapukał do domu, dał niewiele czasu, by zabrać tylko podręczny bagaż i udać się na pobliską stację. Co wtedy mogło się dziać w głowach tych wyrwanych ze snu, którzy nie wiedzieli, dokąd będą musieli się udać? Sybiracy i potomkowie Sybiraków. To wy, wasze dzieci, wnukowie, rodacy deportowanych na Sybir, macie największe prawo, aby wołać o pamięć i powstrzymanie przemocy. Zbrodnie nierozliczone często się powtarzają. Milczenie zachęca do łamania podstawowych praw człowieka i kolejnych przypadków ludobójstwa.
Podczas tej mszy świętej, wspominając dramat deportowanych na Sybir, prośmy o niezłomność w służbie prawdy, pokoju i sprawiedliwości. Otaczajmy szacunkiem i wdzięcznością tych, którzy nie kłaniali się okolicznościom i nie kazali, by prawda stała za drzwiami, ale z narażeniem utraty wolności, a nawet życia dawali świadectwo prawdzie. Razem dziś zaśpiewajmy hymn Sybiraków, który jest pieśnią wdzięczności za wierność Polsce mieszkańców miast kresowych, wschodnich osad i wsi. To oni, choć zdziesiątkowani, szli wciąż niepokonani, aż wolną Polskę raczył wrócić Bóg.
Myśmy wciąż do niepodległej szli, jak z oporem ponad 200 lat. Wydłużyli drogę carscy kaci, przez Syberię wiódł najkrótszy szlak. I w kajdanach szli konfederaci, mogiłami znacząc polski trakt z insurekcji kościuszkowskiej z powstań dwóch, szkół barykad Warszawy i Łodzi, Konradowski unosił się duch i nam w marszu do Polski przewodził. A myśmy szli i szli dziesiątkowani, przez tajgę stepy plątaniną dróg. A myśmy szli i szli niepokonani, aż cud nad Wisłą darował nam Bóg. A myśmy szli i szli dziesiątkowani, przez tajgę stepy plątaniną dróg. A myśmy szli i szli niepokonani, aż cud nad Wisłą darował nam Bóg.
Zostanie wmurowana kapsuła pamięci zawierająca listę rozpoznanych dotychczas Sybiraków z obszaru Puszczy Białowieskiej.
Nasza dzisiejsza obecność w tym miejscu, ten pomnik, świadczy o naszym szacunku do naszej historii, do naszych dziejów. A dzieje w tym miejscu, jak już było wspomniane, to dzieje tragiczne, bo właśnie stąd, z tego miejsca byli deportowani przez nieludzką władzę sowiecką pierwsi katorżnicy. Byli to w większości leśnicy, pracownicy Dyrekcji Lasów Państwowych w Białowieży, pracownicy z 48 nadleśnictw położonych na terenie Dyrekcji Białowieskiej. Wyrwani ze snu, jak wspomniał Ekscelencja, pozbawieni prawie wszystkiego, ale nie pozbawieni wiary, nie pozbawieni polskości. To właśnie te wartości pozwalały im przetrwać na tej nieludzkiej ziemi, w tym największym więzieniu świata.
Naszym obowiązkiem jest dbać o pamięć. I ta pamięć tutaj jest wyrażona tym materialnym znakiem, którym jest pomnik.
Bardzo serdecznie dziękujemy za tak doniosłą mszę, za to, że mogliśmy się wspólnie dzisiaj pomodlić za te ofiary represji stalinowskiej z okresu II wojny światowej. Jest mi niezmiernie również miło, że mogliśmy jako powiat hajnowski, jako zarząd powiatu hajnowskiego dołożyć również malutką cegiełkę, bo przekazaliśmy właśnie ten oto grunt, gdzie stoi pomnik, pod jego budowę.
Stoimy w miejscu, z którego 82 lata temu, 10 lutego 1940 roku, w tragiczną podróż na Syberię rozpoczęły rodziny leśników Puszczy Białowieskiej, aresztowane przez NKWD. Po tej deportacji przyszły kolejne, aż do następnych w roku 1944. Pomnik, który dziś odsłaniamy, jest wyrazem naszej pamięci o nich, hołdem dla ich cierpienia i mocnym znakiem, że z największego zła może wyrosnąć jeszcze większe dobro. Tym konkretnym dobrem jest fakt, że tak wiele osób i instytucji zjednoczyło się i zaangażowało w budowę pomnika pamięci Sybiraków.